Ta kobieta z USA doświadczyła niewiarygodnego zdarzenia. Jak twierdzi, żaden z jej rodziców nie był szczególnie religijny, choć ona, gdy poszła do szkoły, bardzo zbliżyła się do Boga. Do tego stopnia, że chciała zostać zakonnicą. Jej rodzice nie byli szczególnie zachwyceni tym pomysłem i mieli nadzieję, że to jednak tylko chwilowe marzenie i pewnego dnia jej to przejdzie. Jednak nie przeszło i z czasem Mary Sanders została zakonnicą, jak chciała od dzieciństwa. Jednak zanim to się stało, przeszła naprawdę bardzo wiele. Gdy była nastolatką, jak twierdzi, do jej klasy dołączyła nowa dziewczyna. Cicha i spokojna. Nie miała żadnych przyjaciół, więc Mary postanowiła do niej zagadać, by nie była samotna. Z czasem obie dziewczyny się zaprzyjaźniły. Okazało się, że mają podobne zainteresowania. Obie były bardzo religijne i razem chodziły do kościoła. I choć to raczej nie jest typowe zachowanie nastoletnich osób, spędzały razem czas na czytaniu Biblii. Mary bardzo to lubiła, choć zauważyła, że jej koleżanka podchodzi do tego trochę inaczej. Często mówiła, że fascynują ją nadprzyrodzone rzeczy i chciałaby bardzo spotkać diabła. Mary wyraźnie była tym wystraszona i nie lubiła, gdy jej koleżanka opowiadała o takich rzeczach. Przyjaciółka Mary twierdziła, że uważa, że szatan nie jest do końca zły, po prostu miał inne podejście niż niektóre anioły i według jej słów miał prawo do wolnego wyboru, zwłaszcza że ludzie wcale nie są gatunkiem wyjątkowym, a są pełni zła i mroku, więc pierwszy upadły anioł miał prawo nie wspierać ludzi i odwrócić się od Boga. Mary miała odmienne zdanie i czasem dochodziło między nimi do kłótni, jeśli chodzi o ten temat. Pewnego dnia jednak pokłóciły się tak mocno, że postanowiły, że kończą swoją przyjaźń. Nie rozmawiały ze sobą ponad miesiąc. Mary jednak, choć nie chciała się do tego przyznać, nawet przed samą sobą bardzo mocno tęskniła za przyjaciółką i pewnego dnia postanowiła zakończyć tą kłótnię, więc wybrała się do domu koleżanki. Wtedy obie się pogodziły, ale nie były już tak blisko siebie jak wcześniej. Rozmawiały, spotkały się, ale to już nie było to. Nic więc dziwnego, że gdy przyjaciółka oświadczyła Mary, że się wyprowadza, to jakoś szczególnie się tym nie przejęła. Nie wiedziała jednak, że pożegnanie z koleżanką będzie tak mroczne i wręcz przerażające. Na dzień przed swoim wyjazdem koleżanka przybiegła do Mary, krzycząc, że udało się i zobaczyła diabła. Mary nie chciała jej słuchać. Nie chciała słuchać niczego o diabłach, szatanach i piekle. Ten temat po prostu bardzo ją niepokoił i często sprawiał, że potem miała naprawdę bardzo złe sny.
Koleżanka wyznała Mary, że jeśli chce zobaczyć diabła, tak jak ona, muszą razem pójść do lasu, bo tam od pewnego czasu pojawia się demon. Mary nie wierzyła w jej historię, a jednak bardzo obawiała się iść do lasu. Ostatecznie koleżanka ją przekonała, powołując się na ich długą przyjaźń i jej jutrzejszy koniec. Obie wybrały się do lasu, ale Mary kategorycznie nie pozwoliła na wyprawę w nocy. Chciała pójść tam w dzień i tak też zrobiły. Nie było ciemno, ale Mary i tak się obawiała. Ale tak jak się spodziewała, nie spotkała żadnego demona, potwora czy stwora. Jej koleżanka po prostu zrobiła sobie z niej żarty. Już miała wracać, gdy w pewnej chwili koleżanka krzyknęła na cały głos. To już, wyciągnij kamerę, możesz to nagrać. Mary nie była zachwycona jej pomysłem, ale ostatecznie postanowiła włączyć nagrywanie. Jak twierdzi, gdy nagrywała, raczej nie było tam nic niezwykłego, a może nie zwróciła uwagi. Gdy jednak włączyła nagranie, zobaczyła coś dziwnego. Mary twierdzi, że to był ostateczny powód, że została zakonnicą. Mary uważa, że nagrała diabła i trzeba przyznać, że nagranie rzeczywiście jest niepokojące. Z drugiej strony dalej pozostaje szansa, że nagranie jest jakoś zmanipulowane, albo może koleżanka robiła sobie żarty i ktoś przebrał się za potwora, by wystraszyć Mary. Zresztą sami zobaczcie to nagranie. Naprawdę wygląda dość mrocznie, więc uprzedzamy. I oczywiście dajcie znać, co sądzicie o tym dziwnym nagraniu. Anioły nagrane w Ukrainie. Link do nagrania w opisie.
Anioły nagrane w Ukrainie. Link do nagrania w opisie.